Pewnego ranka Ronaldo odprowadzał swoje dzieci do szkoły, gdy jego córka Bella nagle stanęła przed nim. Natychmiast zauważył, że jej mundurek szkolny jest podarty. Zdziwiony i lekko zszokowany powiedział: Bella, twoja sukienka jest podarta. Proszę, idź się przebrać. Ale Bella tylko się uśmiechnęła i spokojnie powiedziała: Wiem, tato. Zapytał: ale dlaczego to nosisz? Przecież jesteś córką Cristiano Ronaldo. Bella odpowiedziała cicho: Opowiem ci wszystko dziś wieczorem, tato. Oboje pojechali jak zwykle do szkoły, ale Ronaldo nie mógł przestać myśleć o tej sprawie. Jeszcze tego samego dnia wszedł do gabinetu dyrektora i zapytał, czy wiecie, dlaczego Bella nosi podarty mundurek? Dyrektor spojrzał na niego poważnie i wyjaśnił. W klasie Belli jest dziewczynka, której rodzina jest bardzo biedna. Każdego dnia przychodzi do szkoły w podartych ubraniach i inne dzieci ją wyśmiewają. Bella zrobiła to celowo, aby ta dziewczynka nie czuła się już tak samotna i wykluczona. Ronaldo zaniemówił. Bez słowa wyszedł na zewnątrz i wykonał tylko jeden telefon. Zaledwie kilka minut później, przed szkołą, zatrzymał się błyszczący Rolls Royce. Wysiadł z niego mężczyzna i przyniósł dużą torbę. W środku były zupełnie